Kiedy przebywali właśnie w, wieczorkiem w, w pokoju Ojca Pio, rozmawiali na różne tematy, Ojciec Pio przerwał rozmowę i powiedział nic tego, ni owego, że pomódlmy się za króla Anglii. I nie zważając na nich, po prostu swoim zwyczajem oparł ręce o głowę i zaczął się modlić. Więc ojciec Aurelio mówi, że w pierwszym momencie byli tacy zdumieni, patrzyli na siebie z tymi lekarzami, ale zaczęli w myślach łączyć się właśnie z ojcem Pio, który się modlił, jak sam powiedział, za króla Anglii. Ojciec Aurelio mówi, że następnego ranka, kiedy się obudził, z pierwszego komunikatu w wiadomościach dowiedział się, że zmarł król Anglii. Gdybyśmy sprawdzili sobie godzinę śmierci króla Jerzego szóstego, to zauważymy, że szóstego luty, godzina siódma trzydzieści. A więc wtedy, kiedy ojciec Pio mówił o tej modlitwie za króla Anglii, on jeszcze żył.